Niekoniecznie muszą mieć one pokrycie w rzeczywistości, czego idealnym przykładem jest Gimper, który niedawno z powodu nieprawdziwych kwot za jego walkę na Fame dwadzieścia dwa podanych właśnie przez Matysiaka oraz Tańculę wdał się z nimi w mały internetowy spór. Wszystko zaczęło się od tego, że panowie w swoim pierwszym odcinku po powrocie do starego formatu podzielili się informacją, iż Gimper dostał za walkę z Gonciarzem jedynie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, ponieważ wysokość jego gaży miała być uwarunkowana sprzedażą pay-per-view, która miała być delikatnie rzecz ujmując przeciętna.
Gadałem z Gimperem ogólnie po gali i G, G, Gimper miał, no tak dogadał troszeczkę swoją umowę, że była, że była uwarunkowana od sprzedaży pay-per-view całościowo i za każdy tam ileś miał mieć dostać bonus.
Taki sobie algorytm wypłaty zastosował. No zjebał.
Okazało się, że no sprzedaż była poniżej pierwszych widełek jego, za które miał dostać w ogóle ten, a pierwsze widełki
I dostał sto pięćdziesiąt.
Stary.
Przysyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
To jest niesamowite.
Link do
Yy, wyobraź sobie, jaką trzeba być k***ą, żeby wyciągnąć taką prywatę. Wyobraź sobie, stary, że walczysz na takim fejmie, rozmawiasz z kimś i prywatnie mówisz mu, jakąś, jaką stawkę wynegocjowałeś, bo wiesz, jest rozmowa, ktoś ci zadał pytanie, więc w zaufaniu przedstawiasz mu takie informacje. I taki pies dla chwili rozgłosu idzie i mówi to wszystko w swoim programie, żeby więcej wyświetleń nabić. Naprawdę ci ludzie nie mają za grosz godności. Ja, ja tak gardzę takim k***em pierdolem, że to jest chuj. Ci influencerzy, zwłaszcza z tego świa- z świata frikowego, to oni gówno zjedzą, tylko żeby jeszcze przez pięć sekund móc zaistnieć.
Okazało się, że informacja ta nie jest prawdziwa, a zdementował ją sam zainteresowany, który skomentował na Twitterze przytoczony fragment słowami „Debil nawet jak likę dostanie, to go nie zrozumie i przekręci X D”. Przytoczona wymiana zdań miała miejsce około tydzień temu, jednak Gimper nieco ją odświeżył oraz rozwinął cały ten wątek w poniedziałkowym odcinku podcastu Zgrzytu.
Nie dość kurwa, że debil chciał się rozjebać, to jeszcze kurwa nie zrozumiał. Nie, to, to, ja pierdolę, no chłopie, no to klękajcie narody, jak takim głąbem można być?
Gimper wyjaśnił przede wszystkim, że kwota stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, która padła w podcaście Szalony Tańcula, nie była jego podstawową stawką, a jedynie potencjalnym bonusem, którego wysokość była uzależniona od wyników sprzedaży pay-per-view, a jego podstawowa gaża w kontrakcie z Fame była już dogadana wcześniej i jak sam zainteresowany przyznał, była bardzo zadowalająca. Następnie według relacji Tomek Pogali zbierał informacje dotyczące wyników sprzedaży pay-per-view celem dowiedzenia się, czy i jaki przysługuje mu bonus, i dopytał u kilku różnych źródeł, w tym u Arka Tańculi. Aroj, podobnie jak inne osoby, od których czerpał informacje, podał zbliżony wynik, który utwierdzał go w przekonaniu, że sprzedaż licencji była po prostu słaba. To właśnie przy okazji tej dyskusji Tomek zdradził Arkowi informację o swoim potencjalnym bonusie, jednak jego słowa w podcaście zostały całkowicie przekręcone, a pod adresem zarówno Tańculi, jak i Szalonego padło kilka gorzkich słów z tego tytułu.
Czy debilem jest Arek Tańcula? Znaczy, po pierwsze jest, bo wziął tą informację, którą mu podałem w jakimś tam zaufaniu, ale też mówię, dobra, sprawdzę se ziomka, mhm. co się potem wydarzy z tą informacją. I poszedł i od razu pokazał, powiedział to Szalonemu, który jest największą paplą w branży. Po drugie jest debilem, że ja mu coś zdradzam w zaufaniu, a on idzie i o tym papla.
Po trzecie, debilem jest jakby szalony, bo teraz albo dostał dobrego lika, ale celowo go przekręcił, bo nie wiem, masz tamę z Buxtonem i liczył, że co, że ja tego nie zweryfikuję? Że mam głosówki, które wysyłałem Arkowi Tańculi, to jest trzy sekundy do weryfikacji. Albo jest debilem, bo nie zrozumiał, co mu Arek powiedział, albo jest jeszcze opcja, że Arek jest debilem, bo on nie zrozumiał i źle przekazał szalonemu, albo obaj są debilami i tą
Tak! Tak! Udało się w końcu dojść, kurwa, do porozumienia. Ostatnia opcja jest właściwa.
informację zmielili po prostu jakoś, więc
Minął już równy tydzień od komunikatu Federacji Clout o przełożeniu ich gali planowanej na piątego października, które według relacji spowodowane było nieuczciwymi praktykami konkurencji, manipulacjami i propagandą. Do tej pory nie pojawiła się w tej sprawie żadna oficjalna aktualizacja i w zasadzie nie wiadomo, jakie są dalsze losy Federacji Clout, jako że po drodze pojawiły się pogłoski o problemach finansowych oraz rzekomych planach
Ja w, w kontekście Clout, co mogę powiedzieć, i to jest, to jest ciekawe, tam się pewne zmiany procesują odnośnie osób stojących za reprezentowaniem tego tworu. I jestem ciekaw, czy finalnie pewne zmiany zostaną zaaplikowane i czy w ogóle sama gala się odbędzie, bo nie wiem, czy pamiętacie, ja dość dawno temu mówiłem, że może się nie odbyć w ogóle, w ogóle to.
Calmut przesyła trzy złote.
Dzięki, wyślij kolejnego. Że w ogóle może się nie, nie odbyć um, Clout kolejny. Potem nagle jest ogłoszenie, potem nagle kurwa zmiana terminu. Tam dużo podejrzanych rzeczy się dzieje. Wszyscy już wiedzą o Stonodze? Yy... To nie jest jedyna zmiana, o której myślał, tak mogę powiedzieć. Nie jest jedyna. Tylko ogólnie du- dużym problemem mówienia, mówienia o, o rzeczach, które są związane z jakimikolwiek federacjami freakowymi, jest taka, że tam naprawdę się mnóstwo rzeczy zmienia. I Kasjusz powiedział jedną rzecz, która jest dosyć zabawna, ale też prawdziwa. To znaczy powiedział, że Prime'u się nigdy nie da zlikować, bo tam się tak często i tak wiele rzeczy zmienia, że on sam nawet nie wie finalnie, kto zawalczy. I to jest prawda. Ja nigdy nie zlikowałem Prime'u, bo Prime się kurwa zmienia z godziny na godzinę, dosłownie. Ale jeżeli chodzi o, o Fame, to tam też jest dużo zmian, tylko takich bardziej struktur zewnętrznych, planów zew- we, we, wewnętrznych znaczy, planów wewnętrznych. I ja na przykład, tak jak wam mówiłem, wiedziałem, że w tym terminie Clout się nie odbędzie, przekazałem te informacje, potem się z tej informacji wycofałem, bo dowiedziałem się, że jednak organizują tą galę, zrobili konferencję i nagle zmienili termin. Więc stary, tu się nie da przekazać rzetelnej informacji, bo nawet jak powiesz coś, co jest rzetelne i zgodne z prawdą, to za chwilę oni to zmienią.
Jest bardzo dużo zmiennych. A co do tego, że Fame ma wykupić Clout, to też jest nie do końca prawdą. To znaczy faktycznie takie dyskusje były prowadzone, faktycznie padła jakaś oferta danej kwoty, natomiast została odrzucona finalnie.
Kupna organizacji przez Fame, a wypuszczona w materiale Stonogi wypowiedź Rafała Pasternaka potwierdziła
O! Ja tej, ja tej, wypowie- ja, ja tej taśmy nie widziałem nigdy, to takie ciekawe.
poniekąd, że były prowadzone w tej sprawie rozmowy. Pomimo że tak jak wcześniej wspomniałem, oficjalnych informacji brak, to w ostatnich dniach kilku zawodników związanych z organizacją wypowiedziało się na temat dalszych losów Clouta, a w tym newsie zbierzemy najważniejsze z nich i na ich podstawie spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co dalej z federacją tworzoną przez Lexi. Filipek, który miał bić się na październikowej gali, w wywiadzie udzielonym dla Sixpacka przy okazji sobotniej bitwy o południe wyznał, że według jego informacji Clout wróci i to już
Na tej bitwie o południe wiadomo, że był Filipek, ale poza Filipkiem był też szalony reporter. Nie wiem dokładnie w jakiej roli, ale mogę wam powiedzieć, jaką rolę chciał sam sobie przypisać. Prosił właściciela bitwy o południe, czy może wejść na scenę i zaśpiewać swój diss na Wardęgę. <laughs> Ale spotkał się z odmową. Yy, <laughs> Zaraz ten diss puścimy, bo ja go jeszcze nie miałem okazji usłyszeć.
wkrótce, jednak w nieco zmienionej formie.
No jakby ten Clout spadł z rowerka
Nie, stary, wyobraź sobie, że to jest facet po czterdziestce, nie? I on chce rapować diss na Wardęgę na bitwie freestyle'owej. <laughs> No jest to kurwa słodkie.
aktualnie, myślisz, że jakie będą kolejne perypetie tego?
Myślę, że wróci. Dostałem informację, że wróci i to dość szybko. Tylko że w innej trochę wersji, może nie takiej, ale no nie będę, wiesz, jakby
No to widzicie, ja nie wiem, kiedy była bitwa o południe, ale parę dni temu chyba. Eee, I nagrywałem wczoraj podcast z Filipkiem i zadałem mu podobne pytanie. I wiecie co? Odpowiedź była zupełnie inna. Jutro zobaczycie na podcaście, bo już nie będę przytaczał, bo nie wiem, czy nie pomylę wątków. Ale jutro obejrzycie podcast i zobaczycie, że Filipek po paru dniach powiedział coś innego. I to tylko pokazuje, jak wiele rzeczy się zmienia, jak, jak wiele jest kurwa niewiadomych.
gadał.
Fagata, a więc inna niedoszła póki co zawodniczka, która miała stoczyć pojedynek ze swoją hejterką. W dość obszernym statemencie opublikowanym na swoim TikToku Fong Polka. Pierwszym powodem jest zmiana terminu oraz brak informacji o nowej dacie wydarzenia. Co więcej, Fagata wyznała, że nie jest nawet przekonana, czy gala się w ogóle odbędzie.
Bo pierwszym powodem jest zmiana terminu gali. Ja nie mam informacji, kiedy ona się ma odbyć. Nie wiem, czy w ogóle się odbędzie.
Agata zaznaczyła, że zmiana terminu gali koliduje z jej innymi planami zawodowymi, głównie muzycznymi, które są dla niej priorytetem, a walka we frikach miała być tylko pobocznym zajęciem.
Ja pier... Dobra, cofam subskrypcję u Fagaty. Myślałem, że priorytetem jest wysyłanie cycków na OnlyFansie.
Ja pierdolę, się człowiek dał nabrać, nie? A mówiła, że to wszystko dla widzów, że nas kocha. Szoniarskie w chuj.
Kolejna sytuacja, która odciąga Fagatę od powrotu do oktagonu, jest związana z ostatnimi aferami. Influencerka przyznała, że po dołączeniu do Clouta zaczęła być wciągana i mieszana w dziwne dramy oraz spiski, a nawet jej grożono i stała się swego rodzaju obiektem sporów pomiędzy federacjami.
Ja byłam przekonywana, żeby iść tu do tej federacji, tu do tej federacji, a ja nie chciałam być, wiecie, czyimś, czyjąś bronią, że o, zabierzemy wam Fagatę, więc poszłam do Cloutu, z którego nie wiem, grożono mi jakby what the fuck. Co nie znaczy, że już nigdy nie zawalczę, bo chciałabym wrócić do tego, ale może jak się ta sytuacja troszeczkę uspokoi, bo nie chcę być w to wszystko mieszana, bo dla mnie to gówno, które bardzo mocno śmierdzi.
Agata wyznała również, że w ostatnim czasie boryka się z problemami zdrowotnymi i często choruje ze względu na stres oraz ogólne przemian. Wieczór wstawił tweeta o treści: Clout ma dwa różne pomysły. Pierwszym pomysłem jest zrobienie gali tydzień przed Prime M M A, przez co gala Clout znów się nie sprzeda i totalnie się zadłuży. Drugim pomysłem jest sprzedanie całego Clout do pewnej dużej firmy z branży, która przejmie wszystkie prawa i zawodników od Clout. Z tego co wiem, już prowadzone są rozmowy
No ja mam inne informacje i z tego co wiem, to w pierwszej kolejności coś tam w strukturach firmy się troszeczkę zmienia.
na ten temat. Jak widać, z trzech różnych źródeł dochodzą do nas trzy odmienne sygnały. Z jednej strony Filipek mówi, że Clout już wkrótce wróci, lecz w nieco zmienionej formie. Fagata z kolei nie jest przekonana, czy gala się w ogóle odbędzie, a Marcoń wspomina o rozmowach dotyczących sprzedaży organizacji innemu dużemu podmiotowi z branży. Spory rozstrzał informacyjny zapewne świadczy o tym, że sytuacja jest po prostu rozwojowa i dalsze losy Clouta nie są jeszcze przesądzone. Pozostaje nam więc czekać na rozwój wydarzeń i oficjalne komunikaty,
Biorąc pod uwagę twarze medialne Federacji Clout, to bym powiedział, że sytuacja jest bardziej niedorozwojowa, ale, ale chuj, nie będę się z ekspertem kłócił.
o których będziemy Was na bieżąco informować. Edzio pod falą ogromnej krytyki za nabijanie zasięgów na powodzi.